Rarity. Rola Gertruda, zła matka. Fałszywa zła matka. Lala, Lara. Postać Roszpunka. Pascal. Rola Pascala. I inni. Dobra, Pascal. Jutro jest mój bardzo, bardzo, bardzo ważny dzień. Mojej urodziny! Tak. Nareszcie się na to odważę. Zapytam ją. O, mam taką... Jestem taka zdenerwowana. O. Roszpunko, spuść tu swe włosy. Roszpunko, chyba nie chcesz, żebym ci tu ze- się zestarzałam. Tak, mamo, już. Ech. Witam, córciu. A więc tak. No, ładny masz porządeczek. Włosy? Uuu, rozczesane. Ale jeszcze chcę cię poczesać. E, tak, mamo. Pascal. Pascal. Hmm?
Psst, psst. Ach. Roszpunko. A, i, jasne, jasne, już! Utracone znajdź, nie ma co tu kryć. Idź, zawsze idź de, za głosem serca, a, a. Zawsze idź za głosem serca. Zawsze idź za au! Dobrze, mamo. Ała. A więc, jak już mówiłam wielokrotnie, jutro jest dla mnie bardzo ważny dzień. I widzisz, bardzo chcę zobaczyć latające światła. A, ty nie wiesz o gwiazdach. No właśnie nie. Narysowałam mapę nieba. Narysowałam mapę nieba. Słońce, gwiazdy są przez cały czas, a te światła są tylko raz w roku, w moje urodziny. I zawsze tak sobie myślę, jakby to było z myślą o mnie. Roszpunko, co to za głupoty opowiadasz? E, nie. Nic. Mamo, ale proszę, wypuść mnie. Nie. Nie. Błagam. Nie. Proszę. Nigdy w życiu nie wyjdziesz z tej wieży. Nigdy! Och, Roszpunko. O, oczywiście, to ja znowu jestem ta zła. Dobrze. Na następny raz zrobię ci zupę krem. Pascal! Ps, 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 ps. Ps, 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 ps. Chodź tu.
Nie udało się. Przez kolejny raz. A co ja wygaduję? Muszę szaleć. Jutro jest mój najważniejszy dzień w życiu. Dobra. Kilka minut później. Ha, no, widzę, że Pascala nie ma. Także i tutaj. A kuku. To co, gadzie? Polecimy do dwudziestu pięciu. Nie, to nie. No, to co byś chciał? Wypij to sobie z głowy. Ja zostaję tutaj i ty też. Nie bądź taki, wcale nie jest tu nam tak źle. Dobra, Julia. I co teraz? Ukradłeś tą koronę, czy nie? Dokładnie. Ha, ty nam nic nie mówisz. Nigdy. Spokojnie, chłopaki. Mam tu całą koronę. Alarm! Wiatr! No nie, ściana. Aż nas ścigają. Dobra, plan jest taki. Podsadzacie mnie, a ja was wyciągam. Ale bierzemy łup. Co? No widzicie, tyle nas łączy i taki brak zaufania. O, tam są, tam są! No dobra. Dobra, a teraz nas wyciągaj. Przepraszam, nie mam kopyta. Zdrajca! Au, au! Kilka minut później.
I jak ja teraz przejdę? To nie jest zbyt dobrze chronione. Dalsza część nastąpi.